Jubileusz, zwłaszcza jubileusz dwudziestolecia, to naprawdę wyjątkowy moment w historii każdej firmy i myślę, że brawa to jest dobry akcent, żebyśmy tak te życzenia skumulowali w postaci braw.
To hasło, które widzicie, zrób to z nami, to spełnienie marzeń o nowoczesnym, energooszczędnym domu waszych klientów. Zrób to z nami, zrób z nami okna, drzwi, rolety, bramy czy pergole. Zrób to z nami, to wspólne doskonalenie produktów i umiejętności. I wreszcie, zrób to z nami, to rozwój nasz i wasz. Dzięki wam. Zróbcie to z nami. Bądźmy wciąż takimi dobrymi partnerami jak dziś.
Ja nie wiem, czy te dwadzieścia lat, nawiązując do klasyka, minęło jak jeden dzień, ale z pewnością dwadzieścia lat minęło bardzo szybko. To był czas intensywnej pracy, czas mobilizacji, wzajemnego motywowania się, wspierania, jeśli chodzi o przyjaciół biznesowych, a, a także rodzinę. No i to wszystko doprowadziło nas do Lemon and Resort Spa w pięknych okolicznościach przyrody. Możemy się spotkać z wami.
Witam Państwa serdecznie. Cieszę się bardzo, żeście bezpiecznie do nas dotarli. Zapraszam na bezpieczne zwiedzanie naszej firmy, a po zwiedzaniu zapraszam na mały poczęstunek na piętro wyżej.
Każdy z was, jak tutaj siedzimy przy tych wszystkich pięknie zastawionych stołach, dołożyliście nie małą, a wielką cegiełkę do tego, żebyśmy mogli wszyscy razem celebrować to wyjątkowe wydarzenie. I jeśli, Piotrze, zakręci ci się łezka wokół, a serce zacznie bić mocniej, to nie ma się czego wstydzić, bo to jest wasze święto, piękne święto.
To dzięki Wam ta firma powstała, można było ją rozbudowywać. Dzięki Wam wszystkim przyjaciołom, kolegom, partnerom biznesowym obecnym tutaj i nieobecnym. I z całego serca dziękuję za to, że jesteście tu z nami.
Piotrze, w imieniu zespołu chciałbym Ci złożyć życzenia wytrwałości, zdrowia, dalszych sukcesów zarówno na rynku krajowym, jak i podczas planowanej przez nas ekspansji zagranicznej. Dziękujemy, że jesteś z nami, za wszystko, co robisz dla swojego zespołu.
Bo przed nami bardzo ważny akcent, jubileusz, jubileuszowy tort. No i teraz gospodarze, drodzy jubilaci, trzeba czynić honory i ukroić ten pierwszy symboliczny kawałek jubileuszowego tortu.